Jest prędkość. Witamy kolejny dzień na australijskim zadupiu, tym razem nad oceanem. Tu spaliśmy sobie w krzaczkach. Było bardzo zimno w nocy. Strasznie wilgotno, ponieważ leżymy nad samą wodą. Tutaj w tym samochodzie śpią Francuski. Są one idealnym przykładem osób, których nie chcecie spotkać w podróży. Dlaczego? Bo nie gadają po angielsku, nie są zainteresowane niczym dookoła, nie lubią rozmawiać z innymi i są całkowicie zamknięte na świat. Nie rozumiem tego. No ale dobra. Idę sobie zobaczyć, jak wygląda ocean. O kurde, <laughs> robi wrażenie. Proszę bardzo, tu był nasz namiocik. A tu jest ocean. Tam są fajne skaliste wyspy. Tutaj mamy taką inną wysepkę. Tu niedaleko jest to piękne miejsce, gdzie wczoraj byliśmy obserwować ten zachód słońca. Nawet sobie nie wyobrażacie, jak w nocy może być zimno i wilgotno w Australii. W takiej cieniutkiej kurteczce, w spodniach, w swetrze i brakuje jeszcze zimowej kurtki, czapki, szalika, rękawiczek, a przydałyby się. Dzisiaj na śniadanie zjem sobie spaghetti. Wygląda na solidną puszkę. Niestety, jak się dokładniej przyjrzeć, to na 420 gram, które są tutaj, to jest tylko i wyłącznie 58 kilokalorii na 100 gram, czyli troszkę tylko ponad 200 kalorii na całą puszkę, co jest bardzo malutko. No ale zjem, zostało mi tylko to. Oprócz tego został mi bochenek chleba tostowego. To są najtańsze rzeczy, jakie można kupić w Australii, tak żeby przeżyć na głodniaka. Nie jest to zbyt smaczne, jeszcze tym bardziej jedzone na zimno, ale daje radę. Dzięki temu można jakoś funkcjonować w ciągu dnia. Siadamy na pakę w Australii. Mamy stopa.
Tylko do Peterborough.
Okej. It's okay? Okay. No w Australii jeszcze na pace nie jechaliśmy. Australijczyk, który nas zabrał właśnie na pacę, mocno starszy pan, powiedział, że był 3 lata temu w Polsce, zwiedził m.in. Kraków i chodził po Tatrach. Nie bał się zabrać nas na pacę, to jest pierwszy człowiek, który to zrobił. Jest to częsta praktyka w Tajlandii, w Malezji też, ale w Australii nie za bardzo. Jeżeli chodzi o uzupełnianie wody w podróży, to napełniliśmy sobie właśnie butelki tutaj w przydomowym kraniku. Prawdopodobnie ta woda nie jest zbyt zdatna do picia, Skoro służy raczej do podlewania trawy, ale ryzykujemy. Lepiej się napić takiej, niż być odwodnionym. To dzisiaj mamy dobry dzień, ledwo zaczęliśmy łapać. Hubercik złapał, nie wiem co to jest. Takie pół ciężarówka, pół coś tam. No, spinamy plecaki. Tutaj wsiadamy? Nie. Takiego designerskiego domu jeszcze nie widziałem. Jest to budowany blachą białą, żeby odbijać promienie słoneczne. Tak więc nie nagrzewa się. A i materiały budowlane też musiały być całkiem tanie. Może nie wygląda to zbyt urodziwie, ale na pewno spełnia swoją rolę. Pan się zatrzymał, spytał się, gdzie jedziemy. My powiedzieliśmy, że na 12 apostołów. On powiedział, że nie jedzie w tamtą stronę. Ale porozmawialiśmy miło i stwierdził, dobra, chłopaki, podwiozę was tam, pomimo tego, że tam nie jadę.
On a beautiful sunny day, a top of 22, 16 right now, and it
Średnia czekania na 3 łącznie stopy 10 sekund. Dotarliśmy właśnie do 12 apostołów. Tutaj mamy, proszę Państwa, zdechłego węża albo żmiję. Leży sobie, muchy już na nim siedzą. Czasami węże przepełzają przez drogę na drugą stronę. No i niestety trafiają pod koła aut albo stety. Dotarliśmy nad inny widoczek. 12 apostołów to nic innego jak skały wystające z wody, które są podmywane, które po iluś tam latach upadają, formują się nowe. Klif konsekwentnie cofa się w głąb lądu. No i tak to wygląda. Widok jest absolutnie przepiękny. Sporo turystów, sporo Chińczyków. Zabrali nas jacyś goście. Dali nam taką podwózkę życia, że przejechaliśmy z nimi chyba 3 km na stopa, a drugie 3 to musimy dymać z buta. Marzenie każdego autostopowicza, czyli idziesz sobie z buta wzdłuż drogi, a auto się samo zatrzymuje i kierowca pyta się, czy nas podwieźć. Hubert powiedział, żeby tam auto się zatrzymało jakieś 200 metrów stąd, bo tam jest lepsza zatoczka. No, auto stanęło. Dobra, muszę biec, żeby wsiąść do auta. Jest pięknie. Zatrzymaliśmy się z naszymi wybawcami na innym punkcie widokowym. No i mamy piękny widoczek kolejny. Ten nazywa się London Bridge. Tutaj mamy wystającą skałę, która jeszcze nie runęła. Wyobrażam sobie, jakby to było rozbić tam namiocik i posiedzieć tak z tydzień. To by była miazga. Autostop to sztuka cierpliwości i wytrzymałości psychiczno-fizycznej. Jesteśmy między Adelaide a Melbourne. Generalnie krajobraz tutaj się zmienił dosyć mocno. Również zmieniły się pobocza i drogi. I nie ma takich fajnych miejsc do łapania stopa jak wcześniej. Ruch się zwiększył, co wcale nie oznacza, że złapiemy więcej aut.
No i mamy w nogach już dzisiaj kilkanaście kilometrów. Z ciężkim plecakiem to robi swoje, ale trzeba być cierpliwym. Staram się wyłączać myślenie o tym, że jest mi niewygodnie i jestem zmęczony i głodny. Po prostu idę. Idę, bo jest połowa grudnia, jest bezchmurne niebo, jest ciepły dzień. Tak więc jest przyjemnie, fajnie. W taki sposób trzeba myśleć wtedy, kiedy dopada człowieka maluteńki kryzys. Szczęście znowu sprzyja Polakom w podróży. Niezłomny Hubert zatrzymał kolejne auto. Dobra, wsiadamy, jedziemy. Mamy bardzo fajną furę generalnie, sami zobaczcie. <laughs> Jest prędkość. Polskie cwaniaczki. No, jedziemy z jakimiś cwaniaczkami. Myślę, że się z prędkością nie szczypił. Mieliśmy już się rozbijać w lesie, ale fajna rodzinka zabrała nas, zawiozła nas na miejsce kempingowe, gdzie się rozbijemy. Nadrobili dla nas jakieś 30 parę kilometrów. Thank you. <laughs> Miesiąc podróży, a my dopiero pierwszy raz rozpaliliśmy ognisko sami dla siebie. Dopiero dzisiaj znaleźliśmy miejscówkę, gdzie możemy to zrobić legalnie. W Australii są ogólnie bardzo surowe przepisy dotyczące rozpalania ognisk. Na kolację zjem sobie dwie puszki tuńczyka. Nie będę sobie żałować. Jutro prawdopodobnie dojadę do swojego przyjaciela Stevena w Adelaide. Tam spędzę niecałe albo całe 2 tygodnie. Tak więc kolacja będzie na bogato. Spaliliśmy ognisko, jest w miarę ciepło. Niestety w namiocie na pewno będzie dużo zimniej, ale póki co ile udało nam się nazbierać drewienka, tyle mamy. Cieszymy się tym. W Australii można docenić ogień. Dzisiaj nocowaliśmy na polu kempingowym. Pierwszy raz trafiliśmy tak w miarę fajne miejsce. Zrobiliśmy sobie tutaj wczoraj ognisko. Jeszcze kilka samochodów stoi. Tutaj w krzaczorach w lesie całą noc śpiewały jakieś różne ptaszki, w tym kukabara. Bardzo fajny dźwięk wydaje. Irytujący dla niektórych. No i to, co stało się innego niż zawsze, padał deszcz. Padał deszcz kilkakrotnie. Wszystko jest mokre, namiot płynie, śpiwór mam mokry. Było dosyć zimno w nocy. Generalnie krajobraz mocno się zmienił, tak jak widać, przypomina nawet po części taki, który mamy w Polsce. Gdzie jest czerwony piasek? Gdzie są te upały? Gdzie jest bezchmurne niebo? Nie ma. <clears throat> Jesteśmy jakieś 500 km od Adelaide. Tyle mam do przejechania. Taki jest mój plan na dzisiaj. Jak się nie uda, to już najpóźniej jutro, ale wolałbym dzisiaj. Złapaliśmy dobrą podwózkę na kilkaset kilometrów i właśnie w tym momencie następuje punkt zwrotny programu, ponieważ rozdzielam się od Huberta. Hubert jedzie sam. Ja jadę do Adelaide na święta i na Nowy Rok do znajomego. Tak więc lewą ręką. Siema. Chcesz coś powiedzieć jeszcze?
Ja Pawłowi też życzę szczęśliwej drogi.
I żeby nie marudził tyle.
Widzimy się pewnie w Polsce następnym razem. Siema.